O nie, to jest najstraszniejsza gra na Roblox! <laughs> Ej, czemu to jest jakaś pomarańcza? Ło, co to? Zbieraj! Wow, to jest kasa! Wow, jeszcze więcej kasy zbieramy! <laughs> Co to jest? Czemu to jest flamingo? Wow, chipsy dla nubów, ej, czyli dla mnie! Yummy, yummy! O, jeszcze więcej kasy, zbieram to! Ej, a można zjeść te chipsy? Ham, yum, yum, ale dobre chipsy! O Jezu, ale dobre, czemu ja tak długo jem te chipsy? To jest mega ryzykowne. O, okej. Go back to bed. O nie, musimy wrócić do łóżka, nie wiem po co, no ale dobra, wracamy. O, ej, co? Co jest? Nie mogę. A! Jezu! O nie, to jest mój tata. O nie, obudziłeś mnie!
Ej, czemu ty mnie obudziłeś? Teraz jestem bardzo zły.
O nie, tata się na mnie wkurzył, ej, co jest? A, ending. Ej, czy ja zginąłem? Chips, aha. O nie, wkurzyłem tatę i dostałem badge'a. Wow, zrobiliśmy jedno trophy. Wow, to jest jakieś pomieszczenie. Ale dziwne. O nie, a, o nie, to jest tata. Czy, tylko, czemu on śpi w wannie? To jest mega dziwne, nie wiem, zbierzmy sobie kasę. Co to jest? Wake, o nie, możemy go obudzić. Ej, obudzimy go? Nie, to jest chyba ryzykowne trochę, weźmy sobie kasę po prostu. What? Czemu to jest dwumetrowa szczoteczka? I pasta do zębów, ale fajnie. A, co jest? Czemu ja piję? Czemu ja jem pastę do zębów? A, co to? Zakończenie zjedzenie pasty. <laughs> Wow. Zginąłem od pasty do zębów. Dobra, ja tylko wezmę pieniądze, żeby nie obudzić taty. Tak, ej, czemu to jest taka dziura w ścianie? What? Co do sigmy. Dobra, o, otwórzmy, zapalmy lampkę może. O nie! Ej, ja nie chciałem! Wyłącz, wyłącz światło.
Wyłącz światło, nubie!
Dobra, wyłączam, tato, wyłączam! No, dostałem bana! Ej, można wyjść na dwór? Wow, ale kozacko! O nie, czy my się wymykamy w nocy na dwór? To trochę ryzykowne, ale dobra. O, co to jest? Co to za <laughs> auto w dwa D? Nie wierzę, ale fajne zdjęcie auta. O, jest sklep, otwarty dwadzieścia cztery godziny.
Hej, witam cię, Fiorten, w moim sklepie. Możesz przez dwadzieścia cztery kupywać, co chcesz.
Wow, patrzcie, pieniądze! <laughs> Zabieramy mu pieniądze ze sklepu. Wow, co to jest? Ej, co to jest? Czemu jakiegoś orba mam? Dobra, weźmy sobie może kulę. A tu można mieć tylko jeden item. Ale słabo, dobra, wracajmy do domu. Ej, co jest? Co się stało? Hej!
Nie zapłaciłeś za jedzenie, e?
O nie! Zapomniałem! Z chciałeś wyjść, o nie, on to napisał, że chciałem wyjść bez kupywania tego. Eee, no, no może i tak, chciałem. To, o nie.
Czas, żebyś, żebyś zapłacił za to.
O nie! To brzmi mega creepy! Jak ja mogę się ruszyć? O!
Każdy, kto nie zostawi suba i like pod tym filmem, to mój tata przyjdzie do niego i wiecie, co się stanie. No wiecie, wiecie. Więc lepiej szybko kliknijcie.
Ej, co jest? Czemu to jest pomarańcza? Co jest? Ej, nie mogę się ruszyć! Ej, co to? A! Ugryzła mnie! Co ty robisz? O, to pomarańcza mnie ugryzła! Czy, od kiedy pomarańcze gryzą? Ej, co jest? Co ta pomarańcza mnie zabiła? Orange, aha. Wow, ale mamy już cztery endingi, tylko kto by się spodziewał, że pomarańcza zjada ludzi? O, co, patrzcie, jak zrobić dobre jedzenie? Na początek musimy mieć jajko, ugotować jajko, postawić ugotowane jajko na y, tym, na talerzu postawić orange juice, czyli pomarańczowy sok i tyle. Okej, czyli musimy to zdobyć, a to chyba było w sklepie. Tylko brakuje mi pieniędzy. Musimy zebrać wszystkie pieniądze, które są w domu od taty. Może się nie wkurzy. O, kola, ale fajnie. O nie, wypiłem ją. O nie, teraz muszę do taty zabrać mu szybko pieniądze. Sorry, tato, niestety są rzeczy ważne i ważniejsze. <laughs> Okej, teraz chyba możemy kupić jajko i ten sok. O tak, są jajka, bierzemy, <laughs> haha, mam jajko. Okej, teraz musimy je chyba kupić, a tym razem nie wyjść ze sklepu. Chcę kupić.
Jesteś pewny, że chcesz kupić te jajko? Kosztuje dwadzieścia pięć dolarów.
Ej, no dwadzieścia pięć dolarów to nic, tak, chcę kupić. O, mamy, mamy jajko, czy teraz mogę wyjść? O nie, to będzie mega ryzykowne, halo? I jest, mam jajko, nie zostałem zabity. Okej, teraz musimy je ugotować, tylko że ja nie jestem za dobrym kucharzem, chyba tutaj się to robi. Okej, i gotuj się, halo? Bro, bo ja nawet piekarnika nie odpaliłem. Wow, ale fajnie, gotuję jajko. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy ta gra jest dla was straszna. Wow, jajko się zrobiło. Bo widzowie, dla mnie ta gra jest trochę creepy. Na przykład, czemu to jest jakiś zielony, jakiś El Primo w lodówce? Okej, możemy położyć jajko. Wow, teraz jeszcze, o nie, musimy o, o, orange juice. Na, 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 gdyby nigdy nic, idę sobie z domu. Tata i tak nie zauważy, bo śpi w wannie. Ach, to co zawsze. Jaką piękną noc dzisiaj mamy, panie kasjerze. Ja tylko dzisiaj soczek pomarańczowy chcę kupić, nic więcej. trzydzieści dolarów to jest rozbój, rozbój w biały dzień. Ja, już jajko było tańsze. No ale dobra. Okej, co się teraz stanie? Klikam. Wow. Ej, co to za muza? Ej, zjadłem to!
Am, niam, niam.
O, ending. O, to było przepyszne. <laughs> Wow, brakuje nam czterech endingów, ale ja jestem dobry w tą grę. Co to? Czemu to są co chwilę coraz inne zdjęcia? Ej, próbowaliście kiedyś jeść pastę z soczkiem pomarańczowym? To brzmi pysznie, naprawdę. Na pewno pysznie to brzmi, tylko musimy zebrać kasę. Okej, mamy trzydzieści dolarów, chyba nam stańczy, starczy. Teraz musimy znowu do sklepu. Okej, kupujemy soczek pomarańczowy, tak, to według naszego planu. Stawiamy go tutaj. Ej, nie mogę go postawić. Halo. Tak, poproszę za trzydzieści dolarków. Okej, mamy, let's go. I teraz musimy zrobić naszą tajną technikę, czyli wypić sok pomarańczowy i zjeść pastę. Ciekawe, co się stanie. O nie, musimy iść teraz do taty. To będzie ciężkie. O, cześć, tato. La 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 la. Ładnie śpiewam? Ładnie śpiewam, <laughs> dobra, nie, to było głupie. Okej, musimy teraz wypić. Uwaga, a musimy najpierw, okej, wypijemy soczek. Mega dobry, yummy, yummy, dobra. Teraz tak, wypijamy i bierzemy do tego pastę. O nie, to będzie mega ryzykowne. A i co się teraz stało? Ej, co to? Co się stało? Kto to jest? O nie.
Czekaj, jesteś tutaj?
No jestem, o nie. Cześć, witam cię, X Wampiry. Ej, skąd on ma zna moją nazwę? Czemu on ma burgera i mleko? O nie. O nie, on pisze: słyszałeś legendę o piciu pomarańczowego soczku oraz pasty do zębów? Ej, no ja nie słyszałem, ja na YouTubie zobaczyłem. Serio jest taka legenda? <laughs> Dziwne. O nie, on mówi, że nie powinien, nie, nie powinno ci tutaj być. Ej, no proszę pana, ale tutaj przy, przez przypadek Przypadek przyszedłem. Co on gada? On coś tam pisał, czy, czy wiem coś o pupie jakiejś. <laughs> Nie rozumiem. Ej, co? Co on mówi, żebym wrócił do niego, kiedy będą, będę miał wszystkie endingi? Okej, jak zdobędę wszystkie endingi, to muszę do niego wrócić, bo coś się stanie epickiego. Albo złego w sumie. Okej, my musimy teraz zdobyć osiem kol jakiś i wtedy się coś stanie. Więc musimy zdobyć kasę na te kole, bo ja jak na razie mam dwanaście złotych. Pewnie wy jesteście bogatsi ode mnie. Wow, zdobyłem sto złotych! Ale jestem bogaty teraz. Haha, pewnie macie mniej teraz ode mnie. Teraz muszę kupić wszystkie kole świata. Ej, on poszedł spać! Eee, czy my możemy mu ukraść coli? Dobra, chyba lepiej nie będę tego testował. Po prostu kupmy. Aha, ta kola kosztuje tylko pięć złotych. Ej, to to jest mega easy. Dobra, kupujemy. Ej, co jest? O nie, zapomniałem kupić. Zapomniałem kupić, przepraszam.
Hy? Chciałeś ukraść znowu? Ręce do góry albo cię zabiję!
To było niechcący, serio! Ja zapomniałem kupić, przecież ja miałem sto złotych. Okej, ja znalazłem jedną kolę, która była w naszej lodówce w domu. To chyba jest okej, jeszcze siedem. Okej, druga kola.
Trzecia.
Czwarta, piąta, siódma i ósma.
Szósta.
Wow, mam wszystkie bloxy cole, ale super. Uszczęśliwiłem tą maszynę, ale fajnie. Ej, wow, mam teraz tą maszynę w, w domu. Wow, jedna soda kosztuje jeden dolar i to jest takie tanie. Ale dobre, ej, zobaczmy, czy to działa. Poproszę sodę. Wow, serio, to kosztuje jeden dolar, ale epicko. A mam tanią kolę, ale fajnie. Mmm, ale dobra kolka. Okej, idziemy da... Ej, co? Ej, tego nie było wcześniej.
Hello?
Ej, tam ktoś jest w tych wentach. O nie, witam ciebie.
Nie bój się, nic ci nie zrobię.
O nie, ej, widzę, to jest trochę ryzykowne. Nie zaufałbym komuś z, nie wiem, z, z ścieków. On chce dziesięć coli. Co do Sigmy, dziesięć coli, ale on jest zachłanny. O nie, została mi ostatnia kola. Co ja mam zrobić? O nie, przecież ja potrzebuję jeszcze więcej. Jak jeszcze mam ci trzy więcej? Skąd mam wziąć? Nie, <laughs> gdzie moje kole? Skąd ja mam wziąć kole? Co to jest? Nie, to, to... Uuu, tu była jedna w lodówce. Oh yeah, masz kolę. Wow, jeszcze dwie. Uuu, a ja mogę ją kupić. Ej, dzień dobry, przyszedłem kupić kolę. Ej, dobra, ostatniej mi brakuje. Okej, to będzie trochę straszne. <laughs> O nie, co jest? Ej, co się dzieje? Czemu nagle tak jasno się zrobiło? Ej, on idzie na przerwę za pięć sekund. Ej, co się stanie? O nie, to jest ryzykowne. Uwaga! O, co się dzieje? Ej, jakiś budzik. Oh man. Ej, Kasję! Ej, on serio idzie na przerwę. O nie, nie gadajcie. Ej, czy ja mogę mu teraz ukraść? <laughs> Ej, nie, nie gadajcie, czekajcie, spróbujemy mu ukraść. Coś się stanie. O, jajko. Na, na, na. E, dzień dobry, ja sobie wyjdę z tym jajkiem. Idę je ukraść. Halo. Hej, proszę pana, ukradam jajko. Nie widzi pan?
Daj mi spokój, dzieciaku, jestem na przerwie!
Eee, to trochę dziwne, bo ukradłem mu jajko. Ej, o tu coś jest.
Co to? Wow, to jest ta! Ja, to ma wszystkie te rzeczy. <laughs> Czemu to jest maska Freddy Fazbear? Yo, jakiś telewizorek stary chyba sprzed stu lat. Wow, głowa Steve'a. O nie, jakiś... Dobra, co tu się dzieje? W sumie chcę pójdę, no bo... Ej, co? Co jest? Nie mogę wyjść! Minus sto stopni! Ej, tu jest za zimno, to jest jakaś zamrażarka. O nie, ej, nie pomyślałem o tym. A, zakończenie, że jestem zamrożony. Jo, brakuje mi tylko dwóch zakończeń. Ej, co się stało? Czemu moje dolarki są takie dziwne? Jakby strasznie dziwnie się zrobiło, widzowie, to jest mega ryzykowne. Ej, coś złego się stało! Ej, co jest? Ło, co do Sigmy? Czemu cały świat jest Bloxycolą? Tu nawet jest jakieś, jakieś mini autko. Co się dzieje, proszę pana? Co, zostaniemy zalani wodą? O nie, to jest The floor is, is, is woda. A, chłopaki, co się, proszę pana, zalewa nas. Ej, wo, kola nas zalewa. Coraz więcej jej jest, halo, rozumiesz, to jest koniec nasz. Otwieraj to, musimy uciec. Nie, nie wierzę, ziomek sobie normalnie leży, gdy tutaj się zalewa. O, otwiera, otwórz, szybko, Jezu, za dużo jest tego. O nie, jesteśmy bezpieczni. Ej, ale tu jest za zimno. A możemy wyjść? Ej, nie możemy wyjść. Masz klucze?
Hej, wiesz, że te drzwi się zamykają, kiedy tutaj wchodzisz i już nie możesz się z nich wydostać.
Co ty gadasz? Wyjdźmy stąd, kasjer! Minus sto stopni jest! A! Jezu, zamarzł! Nie, kasjer! O nie!
Pomocy! O, umieram, tracę przytomność.
O, zginąłem! Zalany. Ej, może dla jaj podpalę chipsy. W sumie to brzmi jak fajna zabawa, <laughs> haha. Ale śmieszne to jest, o nie. Ej, podpalmy sobie chipsy dla zabawy. Ale fajnie, ale fajnie. A niech się tam gotują. A my sobie pójdziemy w tym czasie do sklepu kupić coś do jedzenia. O tak, na pewno nic się nie stanie. No scam. Ej, dom się cały pali! A! O nie, a to... Ej, zap zapomniałem o tacie! Przecież tata śpi w wannie. Jany, o nie. O, biedny tata. Okej, musimy teraz wziąć chipsy, ale jak je zjemy, to tata się znowu wkurzy, więc może zjemy je dopiero w pokoju, żeby mu zrobić na złość, haha. Okej, chodźmy do pokoju. Haha, zjedzmy chipsy teraz. Om, niam, niam. Ej, co to za zdjęcie przy moim łóżku? Nie robiłem tego. O nie, tata się wkurzył! Musimy iść szybko spać. A, dobranoc. Wow, mamy wszystkie endingi. Okej, teraz idziemy jeszcze raz kupić sobie soczek. Tak, mój ulubiony pomarańczowy soczek, to moje marzenie zawsze było. Chcę kupić. Okej, teraz musimy iść do taty. Tak, okej, pijemy teraz soczek. Mmm, ale dobry cheeseburger. Okej, i teraz pasta. Am, niam, niam, o fu, ale ona jest niedobra, zapomniałem jaki jest smak pasty. O, o, siemanko. O, co tam u ciebie? Ej, co? Czy to jest koniec tej gry? No nie wierzę. Ej, to koniec. E, wbiłem jeszcze raz do tej gry i od razu się zespiłem. Tutaj to jest dziwne.
O, wróciłeś! Jak tutaj się dostałeś? Przecież to jest niemożliwe, nie możesz tutaj wyjść kolejny raz. Przez error się dostałeś? Huh?
Ej, on tu pisze, że to jest bug, że tutaj się dostałem znowu. Wow, wróciłem do gry. Ej, ale czekajcie, to jest mega dziwne, bo jestem w pierwszej kamerze, a wcześniej tak nie było. Ej, nie mogę brać kasy. Ej, coś jest nie tak, idę spytać mojego kolegę. Zbysiu, Zbysiu, coś jest nie tak, posłuchaj. E, ej, co jest? Zbysiu, co ci się stało? O nie, o nie, to jest mega ryzykowne. Będzie miał przerwę za Infinity? Ej, co jest? To są jakieś błędy. O nie, chyba o, muszę...
Ło, co jest? Ej, nie wiem, widzę, co to za kulka, wyrzucę ją do śmieci. Ej, mogę ją wyrzucić do śmieci? Ej, dostałem bana w tej grze! A ten odcinek jest jeszcze lepszy, na pewno nie zdążysz w niego kliknąć, zanim ten się skończy. O nie, uważaj, kończy ci się czas!